To jest ta naklejka. Zerwaliśmy tę część papierową, natomiast jak widzicie, no, część klejem z klejem została. Będę po kolei stosował kilka metod. Pierwsza, namoczę ten papier wodą, ciepłą wodą z mydłem, e, konkretnie z płynem do mycia naczyń i zobaczymy, czy klej odpuści. Numer dwa to będzie namoczenie tej naklejki oliwą z oliwek. Również oliwa z oliwek rozpuszcza klej. Może się uda. Jeżeli pierwsze trzy metody nie dadzą rady, przejdziemy do trochę agresywniejszego podejścia. Będziemy próbować umyć tę naklejkę spirytusem albo acetonem, czyli płynem do zmywania lakieru z paznokci. Lecimy. Zaczynamy od sposobu pierwszego, czyli namaczamy to wodą z płynem do mycia naczyń i zobaczymy, czy będzie schodzić. Ważna uwaga od mojej żony, zapomniałem Wam o tym powiedzieć. Jeżeli byście musieli zmywać spirytusem albo acetonem, koniecznie zróbcie najpierw próbę w miejscu niewidocznym. Wacikiem albo szpatułką do uszu, gdzieś sobie namoczcie w spirytusie lub acetonie i sprawdźcie, czy nie zepsujecie powłoki lakierniczej, czyli tego koloru swojego gdzieś tam z boku, z tyłu sprawdźcie, bo aceton jest bardzo, bardzo mocny i może Wam tę farbę zepsuć. Dobra, wracamy do zmywania naklejki. Zanim sobie naklejkę namoczymy, podkładamy ręcznik, żeby nie zapaciać całej kuchni i wodą z płynem namaczamy naszą naklejkę. Niech to sobie pokapie. Ona musi być naprawdę solidnie namoczona. Nie żałujmy tej wody. Poczekamy jakiś czas. Papier już namókł. Biorę drewniany, to jest nożyk do masła, ale jest z miękkiego drewna, więc jego wziąłem żadnym metalem, niczym twardym. No i spróbujemy zdejmować tę naklejkę. I wydaje mi się, że osiągnęliśmy sukces. Miejsce przy miejscu, ostrożnie, tak żeby również z klejem mi to zeszło, zdejmuję. Jeżeli gdzieś naklejka nie chce zejść, to jeszcze można ją namoczyć i dać jej chwilę. O. Najważniejsze w tej pracy, żeby nie porysować ścianki. Już większość, jak widzicie, tutaj jest usunięta, ale jeszcze delikatnymi ruchami. To jest ostrzejsza strona, ale to nie jest taka ostra gąbka ta, z tą zieloną końcówką, to jest całkiem delikatna gąbka, także wiem, że mogę, nie dociskam. Nie dociskam w ogóle i okrężnymi ruchami czyszczę. Nie wiem, czy cały klej zszedł. Wezmę ręcznik, przetrzemy i zobaczymy. No, nie zszedł cały klej.
Tu jeszcze, o, zdecydowanie się klei. Czyli zmyliśmy tylko papier, a klej został. Przechodzimy zatem do następnego etapu, czyli będziemy próbować usunąć to oliwą z oliwek. Spryskuję klej oliwą. Biorę czystą mikrofibrę i okrężnymi ruchami przejeżdżam. Powtarzam czynność. Tutaj nie trzeba czekać, aż coś namoknie i od razu można szorować. No nie do końca, to zdało egzamin. Jest trochę lepiej, ale jeszcze tutaj widzę, tu, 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 widzę i czuję klej. Przechodzimy zatem do kolejnego etapu. Biorę ręcznik papierowy i będziemy próbować to zmyć spirytusem. Nakładam na ręcznik i przecieram w miejscu naklejki. Zmieniam ręcznik na czysty. Chyba się uda. Pamiętajcie, żeby zmieniać, przekładać ręcznik na czystą stronę, ponieważ każdy rozpuszczalnik, czy to woda, czy olej, czy spirytus, rozpuszcza klej, ale potem musi go zebrać. To nie jest tak, że ten klej znika, tylko my tym rozpuszczalnikiem rozpuszczamy klej i potem ręcznik papierowy musi go zebrać. Słuchajcie, chyba się udało. Udało się, aczkolwiek była to <laughs> bardzo oporna naklejka. Na szczęście nie musieliśmy używać acetonu. Pamiętajcie, aby wszelkie rozpuszczalniki sprawdzać na niewidocznej, gdzieś ukrytej, schowanej części sprzętów, z których te naklejki usuwacie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!